To już niemal ostatni dzwonek, aby wypisać swoje dziecko z zajęć edukacji zdrowotnej. Wczoraj w Warszawie odbył się protest zorganizowany przez Krajową Sekcję Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność oraz Koalicję na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły przeciwko ideologizacji szkoły przez minister Barbarę Nowacką.
Był to protest przeciwko wszelkim negatywnym zmianom, które tak przynajmniej oceniamy, zmianom, które w oczach wielu ekspertów prowadzą do obniżenia poziomu nauczania w polskich szkołach, które prowadzą do obniżenia autorytetów nauczyciela, a przede wszystkim, które tak naprawdę naruszają poważnie prawa rodziców do wychowywania ich dzieci zgodnie z ich przekonaniami.
Nowy przedmiot wprowadzony przez Ministerstwo Edukacji w teorii ma promować zdrowy styl życia i świadomość prozdrowotną. W praktyce wprowadza do szkół tylnymi drzwiami edukację seksualną.
Odczepcie się od tej naprawdę niezwykle ważnej sfery wychowania naszych dzieci, bo to my, rodzice, na podstawie artykułu 48 mamy prawo do wychowywania naszych dzieci także w sferze moralnej zgodnie z naszym, a nie nowackim światopoglądem.
Nasze zarzuty są bardzo konkretne i są oparte już o dowody, jak działa tego typu edukacja seksualna na Zachodzie, bo tam już od lat permisywna edukacja seksualna, czyli taka przyzwalająca dzieciom i młodzieży na wczesne kontakty seksualne, tam już wiemy, jakie efekty to przyniosło. I po prostu tam są tragiczne efekty społeczne.
Jakie treści ma wprowadzać nowy przedmiot, który jest oczkiem w głowie minister Barbary Nowackiej?
Znajdują się treści wprowadzające ideologię gender, treści, które zrównują związek osób różnej płci ze związkiem osób tej samej płci. Są treści, które tak naprawdę wypaczają w oczach młodego człowieka patrzenie na kontakty intymne.
Takie ułożenie programu, że seksualność całkowicie zostaje wyjęta z trwałego związku, z małżeństwa.
W związku z licznymi protestami rodziców edukacja zdrowotna ma nie być obowiązkowa, jednak
Są sygnały, że niektórzy dyrektorzy i wychowawcy zachęcają, aby nie wypisywać dzieci z tego przedmiotu. Są dystrybuowane również stosowne ulotki przez Sanepid do szkół.
jak widać, w polskich szkołach dobrowolność jest niczym obietnica polityka. Ładnie brzmi, znika po wyborach.
Przy złożeniu rezygnacji jest mnóstwo komentarzy, że przecież no to jest nawet do tego stopnia, że to jest głupia decyzja. Dlaczego to jest kwestionowane, podczas gdy jest dobrowolne?
Edukacja seksualna ma w postępowej Europie Zachodniej długą i ugruntowaną tradycję. Ale jak wygląda w praktyce? Zapytaliśmy o to młodą mamę, której dzieci przez 7 lat uczęszczały do szkoły w Norwegii.
Również nie wykluczała relacji czy kontaktów zoofilnych. I dzieci naprawdę zastanawiały się, jakby to i wyobrażały sobie, jakby to wyglądało w ich przypadku.
Najgorsze było to, że gdy chciałam dziecko wypisać z tych zajęć, powiedziano mi, że nie, ponieważ łamałabym prawo dziecka do edukacji.
Jak wskazują zaniepokojeni rodzice, skutki takiej edukacji bywają odwrotne do deklarowanych celów. W krajach Europy Zachodniej prowadzi ona do wzrostu liczby ciąż wśród nastolatek, większej liczby aborcji, przestępstw na tle seksualnym oraz chorób wenerycznych. Rodzice zauważają także, że wiek inicjacji seksualnej u młodzieży znacząco się obniża.
Na dyskotece w szkole podstawowej u mojego dziecka stała miska, w której wystawione były za darmo prezerwatywy dla wszystkich chętnych w szkole podstawowej.
Rodzice apelują, aby zwiększyć zaangażowanie w radach rodziców oraz przeciwstawić się ideologizacji polskich dzieci.
Teraz, do 25 września, kiedy mamy możliwość złożenia rezygnacji, to jest prawdziwy protest przeciw temu, co robi z naszymi dziećmi ministerstwo. Ja jestem bardzo chętna jako rodzic, jako osoba, która tutaj brała udział w protestach i organizowała, do rozmów z ministerstwem, do tego, żebyśmy wspólnie ułożyli z prawdziwymi specjalistami prawdziwy program dla naszych dzieciaków.
Niestety, do tanga trzeba dwojga. A Ministerstwo Edukacji pod wodzą Barbary Nowackiej najwyraźniej wie lepiej od rodziców, co dla ich dzieci jest najlepsze. A przecież, jeżeli faktycznie chodzi o zdrowie dzieci, wystarczy w ramach wzajemnego dialogu stworzyć program, który łączy, a nie dzieli. Michał Włodarczyk, Republika.